Witam serdecznie. M W G Kaszuby. Dziewiąty lot treningowy z miejscowości Zagórki. Tam za tym lasem jest ta miejscowość. Odległość do wspólnego gołębnika około trzydziestu dziewięciu kilometrów. Pójdą w tamtym kierunku. Będą dzisiaj puszczone dokładnie o godzinie dziewiątej dwadzieścia pięć. Jak widać, pogoda, warunki atmosferyczne, można powiedzieć, idealne. Chociaż jest błękitne niebo, nie ma żadnej chmury praktycznie. Także za chwilę puszczamy gołębie. No i gołębie odlatują. Gdzie one są? Aha, tutaj. Dzisiaj również próbują się dzielić na dwie grupy. Dobrze, dobry lot.